Siema, jestem do dworze. Wyszedłem pokazać Wam pewną rzecz. Postanowiłem, że nagram dla Was filmik na miejscówkach, na których zaczynało się to wszystko, gdzie zaczynaliśmy jeździć na deskorolce i które miejscówki najczęściej były przez nas oblegane oraz jak one wyglądają. Na tych barierkach próbowaliśmy pierwsze boardslide'y. Ten murek, który teraz widzicie, to próbowaliśmy na nim jakieś grindy, choć oczywiście ciężko bardzo było. Były to totalne nasze początki, była to miejscówka taka pod naszymi blokami, można powiedzieć, na której po prostu codziennie się spotykaliśmy i tutaj też kończyliśmy nasze treningi. Niestety jestem trochę chory, więc wyszedłem Wam tak opowiedzieć mniej więcej, jak to wszystko wyglądało. Sytuacja na tyle zabawna, że było to miejsce, na którym po prostu sobie zawsze zaczynaliśmy i kończyliśmy naszą jazdę na deskorolce. I zazwyczaj wyglądało to tak, że... O, jak na złość teraz co chwilę jakieś samochody przejeżdżają, nie? No i wyglądało to w taki sposób, że po prostu na przykład mieliśmy na 13 obiad, wracaliśmy za mało lata i ostatni trik i idziemy do domu, nie? Po czym spędzaliśmy czasami 2-3 godziny nawet próbując jednego trika, bo to były totalne początki nasze. 2-3 godziny nawet czasami siedzieliśmy pod blokiem i dobra, ostatnia próba, dobra, ostatnia próba. Aż w końcu wyszło i dopiero wtedy szliśmy na chatę. No niestety czasami też były tutaj auta, więc było o wiele ciężej jeździć. Choć kiedyś za tamtych czasów, jak myśmy zaczynali, to aż tyle samochodów nie było, co teraz. No jest różnica naprawdę. Dobra, lecimy na następną miejscóweczkę, pokażę Wam, co tam robiliśmy. Zimno. Kolejny spot, który Wam pokażę, to spot pod Pawłem tak zwany, nasza miejscóweczka, niezniszczalna miejscóweczka. Często tutaj śmigaliśmy, próbowaliśmy nasze podstawowe rzeczy, podstawowe przejazdy. Mega, mega fajnie było. Teraz małolaty tutaj na hulajnogach śmigają. Deskorolek coraz mniej, ale miejmy nadzieję, że się odrodzi ta deskorolka z powrotem. Damy radę, nie? Dobra, popatrzcie teraz, jak to mniej więcej wyglądało. Tutaj mamy taki fajny krawężnik, na którym próbowaliśmy swoje pierwsze 50-50. Przez tą kratkę zawsze przeskakiwaliśmy. Droga już jest trochę lepsza, ponieważ wylali już tutaj beton. Wcześniej było to sporo kamyczków takich i beznadziejnie się jeździło. Ale spot był mega, mega spoko, jak na tamte czasy, jak skateparków nie było. Tutaj mieliśmy kolejny krawężnik. Wiadomo, że troszkę się wszystko zmieniło, było trochę inaczej. Tutaj sobie wskakiwaliśmy na górę, przejeżdżaliśmy sobie kawałek. To było takie nasze pierwsze zjazdy i takie firecrackery, można powiedzieć. Tędy sobie śmigaliśmy, zjeżdżaliśmy, albo tędy po prostu na dół. A tutaj widzicie drogę, która była wcześniej wszędzie, nie? No i schody, z których marzyliśmy skoczyć, próbowaliśmy parę razy kiedyś, no ale jednak lądowanie jest troszkę niezbyt ciekawe, więc nie pykło. Może niedługo się uda, jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy damy radę to skoczyć. Tak wygląda całokształt naszego spota z lat 90.
No, jak łatwo się domyślić, nie było żadnych ambitnych trików. Na początku się uczyliśmy po prostu totalnych podstaw typu jazda, ollie, kickflipa. Później też czasem przyszedł heel flip. Pamiętam, że jak miałem po 13 lat, to robiłem double heela, którego nawet teraz bym nie zrobił, ale będę próbował niedługo. <laughs> No, ogólnie było mega, mega, mega fajnie. Fajnie tak było. Uczyliśmy się z powtórek z Tony'ego Hawka, albo po prostu jak gdzieś podpatrzyliśmy, jak ktoś jeździł ze starszych i po prostu później próbowaliśmy sami. No, zanim YouTube wyszedł, to był 2005 rok, więc już parę lat, grubo parę lat później. Następny spocik mieliśmy tak zwany na Dawida, czyli obok karate, którym teraz jest Forza Brava. Takie sztuki walki tam uprawiają różne. Kiedyś było karate, teraz jest MMA i brazylijskie jiu-jitsu. Spoko miejscóweczka. A tutaj macie murek, którego kiedyś nie było. O, tutaj jest mureczek, którego kiedyś nie było, ale tutaj będzie trzeba no slide'a zrobić, zdecydowanie. Miejscóweczka na Dawida. Wskakiwaliśmy tutaj na te murki, próbowaliśmy zjeżdżać po tej rozwalonej drodze. Tyle lat minęło, dalej tego nie naprawili. A tutaj był, co prawda był inny zjazd, ale zawsze uczyliśmy się z niego skakać, robiliśmy takie malutkie dropy. No i tutaj kawałeczek dalej też sobie jeździliśmy, ponieważ nie było za bardzo gdzie jeździć. Jednak jak sami widzicie, minęło już z 15 lat, a droga dalej jaka była, <laughs> taka jest. Masakra, nie? Znaczy plusem jest na pewno to, że już pootwierali skateparki, znaczy mamy akurat jeden w Opolu tylko, ale wcześniej był jeszcze jeden, którego wam nie nagram. Pokażę wam tylko, w którym miejscu był, ponieważ on już totalnie nie istnieje, został zdemolowany, zniszczony i zastąpiony nowym skateparkiem w innym miejscu. Jesteśmy pod dachem teraz, na poczcie. Te barierki, które widzieliście, tutaj jest taki krawężnik, na który wskakiwaliśmy, podwójny schodek, można powiedzieć, do sklepu. Oczywiście teraz jest zawalony samochodami, ale nie zawsze tak jest. Tutaj były nasze pierwsze próby 50-50, można powiedzieć drugie próby boardslide'a. No i próbowaliśmy pierwsze takie manuale na coś, właśnie wskakiwaliśmy tutaj. No i to była pierwsza miejscówka nasza chyba w Polsce, w sensie w Opolu, która była po prostu pod dachem. Tak więc chowaliśmy się tutaj i jeździliśmy na przykład w śniegu albo w deszczu. Jak nie było gdzie śmigać, to po prostu szliśmy tutaj gdzieś pod dachy i staraliśmy się chociaż w miejscu w miarę coś tam kombinować, nie? Teraz wam pokażę inną miejscóweczkę, która już totalnie jest przebudowana. Dwie rzeczy zniknęły, ale pokażę wam, gdzie były i co to były za miejscówki. W tym miejscu właśnie mieliśmy taką barierkę, coś takiego jak tutaj macie. W tym oto miejscu była i na nią wskakiwaliśmy, nawet ślad po niej jeszcze jest. Ona leżała i można było na niej robić pierwsze 50-50.
Tutaj w tym miejscu były schody w dół, dwa schodki, wskakiwaliśmy na nie i zeskakiwaliśmy. Tylko że teraz już ich nie ma, jak widać. Jest normalnie prosta droga, po prostu z takim lekkim spadem w dół. Tą miejscówkę nazywaliśmy pod Pawełkiem, <laughs> ponieważ nasz ziomuś tutaj mieszkał, chyba mieszka dalej nawet. I właśnie to były pierwsze schody, które wskakiwaliśmy i zeskakiwaliśmy. Były to dwa schodki i była to spoko miejscówka, tylko że po 15 minutach zawsze jakieś babcie z balkonów nas okrzykiwały i wyrzucały z miejscówy, ale zdążyliśmy zawsze coś skoczyć. Dobra, dobra, dobra. Teraz pokażę Wam pierwszego banka, którego mieliśmy. I był to bank taki do zjazdu i wjazdu na parking. Też aż akurat niedaleko, więc zaraz tam będziemy. I już miałem nawet tam jakiegoś trika nagrywanego na vlogu moim. To chcieliśmy jeszcze skoczyć, ale brakło odwagi. Może tym razem się uda? No a tutaj już widzieliście na filmiku, jak robiliśmy parę rzeczy. Kolejnym spotem będzie tak zwane Miami, którym zawsze przyjeżdżaliśmy na miejscóweczkę na Lidlu, gdzie wszystko sobie układaliśmy po swojemu, na przykład kładliśmy jakieś worki ze śmieciami i tak dalej i przez to przeskakiwaliśmy. Pokażę Wam tą drogę na Miami, ponieważ tamtędy sobie zawsze przejeżdżaliśmy, to była jedna z najlepszych takich dróg, gdzie można było powiedzmy w miarę szybko jechać. No i były też pasy, więc jak były pasy, to oczywiście mogliśmy robić tak zwane manuale i to były takie pierwsze próby naszych manuali, że ło, dawaj przez te pasy, albo dawaj przez tą, wiesz, łatkę taką, bo nie wiem, dziura była, no to musieli załatać, załatali tą dziurę i powiedzmy, że miałeś taką łatkę na metr czy na 2 metry i zawsze przez to się próbowało manuale, a z czasem też nose manuale, także mega, mega fajnie było, powiem Wam, ponieważ to samo wchodziło po prostu, nie? Dobra, bo ci, co już oglądali moje Q&A i tak dalej, to wiedzą, ale nie każdy oglądał, jako że to jest filmik na temat moich początków, moich i mojego ziomeczka, którego serdecznie pozdrawiam, pozdro Paweł, to powiedzmy, że takie pierwsze ollie i tak dalej, no to w wieku 11 lat robiłem, w wieku 12 lat się nauczyłem kickflipa. No ile mi to zajęło gdzieś nauka? No ollie mi zajęło, no z pół roku się uczyłem, tak mi się wydaje, pół roku, 7 miesięcy, a kickflipa koło roku tak naprawdę. No i też często lądowałem w gipsie, co troszkę mi utrudniało robotę, ale złamań nie miałem żadnych, bo o to też pytaliście już niejednokrotnie. ZWM, czyli dzielnica, w której mieszkam, to jest miejsce, które kocham. Choć chciałbym się chyba powoli przeprowadzić do jakiegoś większego miasta, żeby mieć większe perspektywy pod kątem filmowania, poznać więcej ludzi, którzy mają podobną pasję. Tutaj za bardzo nikt nie ma pasji vlogowania, filmowania, a jak ma, no to już zazwyczaj to są takie Janusze, co tylko pod siebie robią, żeby tylko nikim nie ukradł roboty.
Jako że miejscóweczki są troszkę dalej, a ja jestem trochę przeziębiony, nie chcę być jeszcze bardziej chory, to przejedziemy się samochodem. Pokażę Wam teraz Miami, później pokażę Wam tego Lidla, ponieważ i tak musimy skoczyć na skatepark, a raczej na pozostałości po nim. I później bonusowe, czyli <laughs> raczej miejsce, które wszyscy znają, Oszołom. Tak, Oszołom, na którym kiedyś był Real i jeździliśmy tam, zanim w ogóle te dwa budynki powstały, ale do tego jeszcze przejdziemy później. Jesteśmy na Miami. Prosta, długa droga i te kwadraty, te łatki, po których sobie śmigaliśmy i robiliśmy różnego rodzaju triki, czyli raczej takie manuale, albo próbowaliśmy przez coś przeskakiwać. Są też tutaj takie <laughs> dziury, przez które po prostu robiliśmy ollie. Jedną z dziurem macie tutaj. O, taka dziurka. Fajna, nie? No. No i też droga 15 lat już ma i dalej nie jest zrobiona, więc Opole górą. O, patrzcie na to. Przez takie kratki właśnie, przez takie kratki sobie przeskakiwaliśmy. Najpierw zwykłym ollie, później frontside. Backside chyba też się udało za mało lata, nie jestem pewien, ale na pewno olka i frontside ollie też było robione. Na samym końcu mamy próg zwalniający, który też również przeskakiwaliśmy, tak samo właśnie przez ollie. O, widzicie? To droga jest mega prosta i prowadzi do Lidla, do którego sobie podjedziemy samochodem. No i oczywiście pokażę Wam pasy startowe z Miami, ponieważ czemu pasy startowe? A to dlatego, że musieliśmy najpierw przejechać manualem całe pasy, co nie? Najpierw musieliśmy całe pasy przejechać, a dopiero później mogliśmy jechać dalej. Trzeba było zaliczyć pasy. Teraz to jest banał, nie? Ale kiedyś to takie łatwe nie było. O, widzicie? Tutaj są nasze pasy startowe. Tak. Tu się wszystko zaczynało. A później do mety, czyli do Lidla, do którego właśnie będziemy jechać. No, a tutaj macie Lidla, na którym sobie śmigaliśmy kiedyś i tak jak opowiadałem właśnie, między innymi skakaliśmy tutaj przez jakieś worki albo jakieś przeszkody, które sobie ustawialiśmy. Momentami też był grindbox, który później ktoś oczywiście rozwalił, ale to chyba po prostu żeś popsuł się ze starości. A tutaj kawałek dalej mamy skatepark, który też Wam pokażę, także przenosimy się na niego. Widzicie tam? Tam jest taki mureczek, na który próbowaliśmy wskakiwać. O, siema, siema. Czekajcie, muszę to zmniejszyć trochę. O, tam jest taki mureczek, na który też próbowaliśmy wskakiwać. Jednak Nigdy nam się to nie udało, ale zeskoczyliśmy parę razy. No ja w ogóle sobie w tym momencie trenuję takie vlogowanie i rozmawianie przy ludziach i przy samochodach i tak dalej. A wszyscy się na mnie lampią, jakby człowieka z kamerą nigdy nie widzieli. No a lada moment będziemy koło naszego skateparku, który widzicie, no tutaj macie Lidla. No a skatepark jest tutaj, gdzie jest teraz budowa. Nie wiem, czy tu można filmować, dlatego zrobimy tylko takie jedno ujęcie, żeby mnie nikt nie wywalił i żeby się nie czepiali, wiecie o co chodzi. Coś się tu buduje. Co to będzie? Nie mam pojęcia. Coś tam, jakiś obiekt sportowy ma być. Tutaj był też taki cieplak, wielki budynek, super oldschoolowy. Jednak też już nie istnieje, jak widać, <laughs> został wyburzony jakieś pół roku temu. No i mają zbudować coś ciekawego, tutaj obiekt sportowy, niby coś związanego z deskorolką też ma być, ale jak to wyjdzie w praniu, no to oczywiście zobaczymy. Mam nadzieję, że zrobią coś ciekawego i że będziemy mogli tam nagrywać również vlogi w zimę. Jak jest ciepło, no to wiadomo, gdzieś tam można jeszcze skoczyć, nie? Już lada moment też pojedziemy do Chorzowa na skating park, ponieważ to będzie ostatnia zima w danym miejscu w Chorzowie, gdzie jest w miarę niedaleko i że możemy sobie pośmigać. Tak samo jeszcze skoczymy lada moment do brzegu, bo będą ciekawe zawody. Tutaj możecie zobaczyć teraz, o jakie zawody chodzi. Jak ktoś mieszka gdzieś niedaleko, no to zapraszam, możemy zbić tam piąteczkę. Możecie wylądować we vlogu, jak będziecie chcieli. No i możecie wziąć udział w zawodach, nie? Teraz przenosimy się na spota, którego bardzo dobrze znacie, a jest nim Oszołom. No elo, jesteśmy już na Oszołomie, którego znacie. Oszołom, tak właśnie, stary Real i kilka miejscówek, które chcę wam pokazać, przez które sobie zawsze tam za mało lata skakaliśmy. W sumie, jeżeli chodzi o Oszołoma, to do teraz skaczę tutaj i jeżdżę często. Jest to fajna miejscówka niedaleko mnie. Tutaj macie taki fajny spocik, który można sobie przeskoczyć. Nie należy on do najłatwiejszych, ale jest spoko. No, tutaj mamy pasy, przez które może manualka robić. Tędy sobie przeskakujemy czasami i przeskakiwaliśmy, ponieważ jako że to jest odcinek o tym, co było kiedyś, to będę wam pokazywał tylko rzeczy, które robiliśmy kiedyś. Tutaj były nasze konkretne pierwsze takie manuale na krawężni wskakiwane. O, ten był taki dość krótki, ale kiedyś to był konkretny i tak przedział, powiem wam. Staram się dobrze manewrować mikrofonem, żebyście mnie cały czas w miarę dobrze słyszeli. Teraz lecimy na takiego gapa, który taki kicker można powiedzieć, z którego też korzystaliśmy. Fajny, tylko że chyba już nie istnieje z tego co pamiętam. Jak tak teraz nagrywam Ten filmik, to wyobrażam sobie, że powoli jestem dinozaurem. Czaicie, że jeździliśmy już tutaj wtedy, w sensie jeździliśmy tu wcześniej niż w ogóle stał Real, teraz Auchan, i zanim stał MediaMarkt. Czaicie? Czy jeździliśmy tu zanim w ogóle to było tutaj? Tylko był parking, a nawet dopiero go budowali, można powiedzieć. O, tutaj jest nasz piękny, długi manualek, którego zrobiliśmy parę razy. Tutaj czasami można było jakiegoś grinda machnąć. Tu macie jakiś autokar, który wrzeszczy. O, a tutaj był mały kicker. O, nawet są ślady jeszcze, widzicie? Można było się wybić, przeskoczyć tutaj, albo jeszcze dalej, zależy jak się jechało. Tutaj macie jeszcze takiego małego kickera też, pseudo kicker wiadomo. I na nim też sobie wyskakiwaliśmy po prostu w tym miejscu i tyle. Tu macie kościół, a tam jest górka, na której zawsze się gra w Pokemony. Tak, ja gram czasami, ale to raczej jak czekam na dziewczynę czy coś w tym stylu, jak mi się nudzi, to sobie wyjmę i sobie pogram chwilę. Dobra, no, ostatnie miejsce, które chcę wam pokazać na Oszołomie, to jest miejsce, na którym najczęściej sobie jeżdżę. Spójrzcie sobie teraz po prostu, tylko sobie odchylę ekran. O, tadam! Tak, to jest miejsce, na którym sobie najczęściej jeżdżę. Spoko, blisko, fajnie, wygodnie, mało ludzi, mało aut w tym miejscu jest, można sobie ćwiczyć różne rzeczy. No i czasami też wpadam na skatepark, ale zazwyczaj jestem tutaj. A, jeszcze jedna rzecz. Patrzcie, patrzcie na to. O. Widzicie to? To jest lampa, przez którą przeskakiwaliśmy kiedyś. To był taki mega challenge. Też takie fajne. No co, mam nadzieję, że filmik wam się podobał, ponieważ to już koniec przynajmniej tego odcinka. Vlogasek takim, w którym wam mniej więcej przytoczyłem, jak to wszystko wyglądało. Zaczynaliśmy w jakoś w 98 roku, coś w tym stylu, teraz już trudno mi powiedzieć, 99 może, jakoś tak, to bardzo dawno temu. No w wieku 11 lat już tak konkretnie staraliśmy się jeździć, śmigać ile się da. No kiedyś się jeździło naście godzin dziennie, od rana do samej nocy. Czasami się szło na obiad, a czasami do Lidla szybko coś kupić zamiast obiadu. Różnie to bywało. Mega piękne czasy. No później, dlatego korzystajcie, o, może inaczej. Korzystajcie, wyciągnijcie wnioski z tego filmu takie, że każdy ma swój czas w życiu. Dużo młodych mnie ogląda, więc korzystajcie póki możecie. Cieszę się z tego, że jeździcie na deskorolce, cieszę się z tego, że macie, wiecie, ekipę swoją i tak dalej, ponieważ wszystko z czasem później, no niestety, ale się zmniejsza. Zmniejsza się ilość czasu, ponieważ dochodzą obowiązki, dochodzi praca. Znajomi jak znajomi, wiadomo, są, a później ich nie ma. Większość oczywiście, co nie znaczy, że macie ich nie szanować. Oczywiście trzeba się cieszyć po prostu tym, ponieważ każdy wybiera później swoją drogę, idzie dalej i później jest jak jest. Dobra, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi. Piszcie w komentarzach, co ty sądzicie wszystkim. Dawajcie znać, pogadamy sobie trochę, odpiszę na każdy komentarz, także piszcie. Zapraszam też na Instagrama gorgo_777 i na moją grupę. Link znajdziecie w opisie. Piąteczka.